Dobrze, to nie jest to mój kanał.
Kiedyś z Sanym się grało w C S a. Jeśli będziemy donatować streamerki, ładne streamerki. Zanim to, powiedz, ile ma być łapek w górę, żeby był kolejny odcinek.
Nie, myślę, że to musi być grubo. Tak myślę piętnaście tysięcy.
Nie, dzięki, ale...
No jak zrobisz śmigło, wyślę ci stówę.
A co to jest śmigło?
No, że musi założyć krzesło na głowę i zakręcić tym kołkami.
Dobra. Tak szczerze, gdyby ona to zrobiła, no to to jest takie troszeczkę upodlenie się. Nie ma co, no jest to upodlenie.
Ale za stówkę?
Jest to upodlenie.
<laughs>
Krzesło na głowę i obkręcisz Wyślę stówę.
Macie za frajera.
Boże święty.
Wiesz co, to, to, krzesło, to krzesło tyle waży, że jak ja je założę na głowę...
My jesteśmy debilami, przecież to krzesło jest trzy razy cięższe od niej.
No,
przecież ja bym tego nie podniósł. Ej, mi się wydaje, że ona zrobi jakiś challenge, ale taki, który jest po prostu w stanie zrobić.
Czyli chcesz wysłać kolejną trójkę i dać jej inny challenge.
Ja myślę, że teraz powie. Powie.
Kolejnego donajcika od tej samej osoby. Okej, to jeśli powiesz kocham Rafała, to wyślę sto dwadzieścia złotych. Właśnie w sobie to powiedziałam.
Ej, nikt mnie tak nie oszukał.
Ale tak serio, to ona wygląda na czterdzieści lat. Ma takie ręce jakieś grube, nie? <laughs> Wytnij to oczywiście, ale tak teraz myślę.
Dobra, poleciało. Jest, uwaga.
O kurczę, wysłał.
I co? Jestem
Ale czekała na to pewnie.
No dobra.
Jestem słowny.
No dobra, niech będzie. Dobra, słuchajcie.
Mateo, sto dwadzieścia złotych. No dobra, niech będzie.
Myślisz, że będzie pozdro te na czacie? Tak ludzie piszą, nie?
Nie wiem.
Nie skłamał i wysłał.
Jak się przygotowała.
Wow!
Ale patrz, patrz, klap, klap. Bardzo mi się podoba. Także...
Nie, fajna reakcja i też szczerze bardzo fajnie trafiliśmy jak na pierwszą
I w ogóle ta, ta pani się wydaje bardzo w porządku, nie? Widać, że jest mega inteligentna, to po pierwsze.
No.
Ja chciałem użyć takiego sformułowania upodlić, a ona tak naprawdę zrobiła...
Patrzy się jej dobrze z oczu na pewno.
No.
Nie, ten niech zrobi śmigło po prostu. Myślę, że nie zrobi tego.
Ma moment.
O!
Kurde, Jezu, jak żem się przestraszył.
Okej, dobra.
Ona czuje we mnie pieniądz. Dziękuję.
Jak zrobisz śmigło, to wyślę ci dwieście złotych.
<laughs> No właśnie, dlatego powiedziałem, że ja się, ja się nie nadaję, ja się nie nadaję, słuchajcie. Ja chyba muszę kończyć karierę, bo to ja się nie nadaję, no.
Co on gada? Fajnie się go ogląda. A i to koniec. Na takie osoby mam standardowego donata, czyli jeśli wyciszysz wszystkie dźwięki na trzydzieści sekund, to wyślę ci sto złotych, coś takiego. Nie?
Jeśli zamkniesz mordę na trzy minuty, <laughs> to wyślę ci sto złotych.
Mateo, trzy złote.
Dobra.
Co mówi?
Dobra, dobra.
Wyci- wycisza?
No. Wyciszyła.
Co ty gadasz?
No.
I czemu tak szybko?
Wyciszyła, bo ona powiedziała tak. Ona przeczytała, powiedziała dobra i wyciszyła. No to poczekamy.
Dobra, to poczeka za później.
O jest.
O, jest! Proszę.
Piccolo. Ja też mam taką nutę. To jest standardowa nuta na Tipli za stówę, no.
Tak? Okej.
Mateo, sto złotych.
Co to jest?
Proszę.
Wow.
Ej, no Mateo, ja nie...
Zbliżyła kamerę.
Dziękuję.
Bo ona grę wyłączyła aż ty.
Dziękuję, ja myślałam, że wiesz, że żartujesz.
Widzisz, wszyscy tak myślą, nie?
No.
Fajnie, fajnie.
Dziękuję ci bardzo.
Fajnie.
Serduszka, serduszka w komentarzu.
Aż się po prostu zawstydziłam.
Właśnie lubię takie reakcje, że ktoś powtarza, wiesz, dziękuję, ojejku, dziękuję. Mi jest po prostu bardzo miło, nie? Aż tak nie szkoda po prostu.
No się zawstydziłam, ej.
Bo jak ktoś powie na przykład raz dzięki, to niby podziękuję, ale to jest takie...
Ona pewnie pierwszy raz w życiu takiego donata dostała i pierwszy raz jej taka muzyczka zagrała.
Aż mi się ręce trzęsą.
Jak kiedyś od Bylika dostałem pięć stów i napisał mi na frytki, to się aż zesrałem, nie? Taka muzyczka leciała. On na pewno zrobi śmigło. Kurwa, trzysta procent, że on zrobi śmigło.
Tak myślisz?
Nie.
Czekamy, no.
Poszedł pierwszy donajcik, czekamy czy... O!
Jakie donate'a dostałem?
Oj, to, to jest ten poziom, nie?
Pa.
Mateo, jeśli zrobisz śmigło, to wyślę ci sto pięćdziesiąt złotych. Jakie śmigło?
Nie, no jak nie, jakie śmigło.
Nie wie. Dobrze, on nie jest odklejony przynajmniej.
Jakie śmigło? Ale dzięki za donate'a. Czym jest problem, że nie mam fotela, ale mogę ci tak zrobić.
No nie ma fotela.
A, w sumie kurwa nie wpadliśmy na to.
No to co on? Mateusz, to wyślę ci...
No dobra, dobra, dobra. Nie, to nie ona, to nie ona, to nie ona!
To ona!
Nie, to nie ona, tu jest.
A to tutaj, dobra.
Kur...
To przecież to ta sama.
Nie. O.
Aha.
Mateo.
Nie, no i wyszła.
Nie, nie gadaj.
Powiesz kocham cię Mateusz, to wyślę ci sto osiemdziesiąt złotych.
Ale może czat przypomni.
No i patrz, nie wiem o donajcie. Albo spytaj się, które imię woli, Mateusz czy Rafał.
Mhm. O, bo...
I jak powie Mateusz, to wysyłasz jej sto osiemdziesiąt, a jak Rafał, to nic.
Dobra. Dobra, dobra. Dobra.
Myśl.
Jest. Które imię ci się bardziej podoba?
Hania. Trzy złote. Które imię ci się bardziej podoba, Mateusz czy Rafał?
O! Ogólnie znam dużo Mateuszy.
Oby nie Mateusz. Nie, ja nie chcę jednak Mateusza.
Jest to imię dosyć popularne. Nie wiem, czy którekolwiek mi się jakoś e, tak mm, bardzo podoba. W ogóle dziękuję za e, trzy złote.
Jezus, ale jak rozwinięcie w ogóle.
E, tego.
Rozwinięcie donata, a to tylko trzy
Mm.
Mhm.
złote.
A Rafał mi się znowu źle kojarzy, bo miałam kolegę w przedszkolu, e, Rafała,
<laughs> I teraz mam z nim dziecko.
To nie ja, ja nie chodziłem do przedszkola.
który, y, z którym siedziałam właśnie y, przy, przy stole, y, jak jedliśmy.
Nie, nie. No dobra, ale które imię?
I on tak jadł obrzydliwie zupę. On wszystko z niej wycierał.
Nie, to jednak ty. To jednak ty, to jednak ty.
Wszystko obrzydliwe. I tak wycierał te, wiecie, te takie fusy czy coś.
Ale nie pytam się, jak ona by miała nazwać dziecko, tylko ma pro...
Ale może odpowie, weź to puść.
Ale, ale to, patrz, ty, typowa baba zadaje proste, proste pytanie i nie znam, nie znam odpowiedzi, a, a słucha mi o pięć minut.
Ja nie wiem. Ty, Mateusz czy Rafał? Ja jestem pewny, że nawet jednego słowa więcej bym nie powiedział, po prostu bym powiedział to imię, nie?
Tak, tak.
Wiesz, Mateusz czy Rafał? Rafał. I tyle. A może powiedziałbym, ale potem już, nie? Może wyślij jeszcze trójkę i zapytaj, to, to które? Czy coś?
I na nią wydamy trzy tysiące.
Jedno. O.
Hania. Trzy złote.
Musi, jak teraz nie odpowiedź konkretnie, to będę
Tak.
Które bo się niecierpliwie.
zdenerwowany.
Dzięki, Hania. Jeśli miałabym wybierać, to bym wybrała Mateusza.
Nie!
Nie. Znaczy ja się cieszę ogólnie, ale no Rafał jest lepszy.
Wcale bym się nie obraził, gdyby ona powiedziała, że Rafał, nie?
Ja się mega cieszę, że powiedziała Mateusz z racji tego, że po prostu teraz tracisz hajs, nie?
Oj, te... Dobra.
Hania. sto osiemdziesiąt złotych. Okej, ja też wolę Mateusza.
O, to chociaż tyle, no. To to za donejcik, dziękuję
Ej, spodziewałem się trochę innej reakcji.
Ja też.
bardzo.
Ale tak jakby mimicznie i energicznie to była taka sama energia, nie?
Prawda, Hania? Proszę się przyznać, no to Hania. Hmm? Tak czy siak bardzo mi miło.
Nie wiem, teraz jest, ona jest dumna, że dostała sto osiemdziesiąt złotych?
Może uzbieram na tego kompa.
Kurczę, też się spodziewałem innej reakcji trochę. Ale bo ona chyba się bardziej cieszyła z trzech złotych niż ze stu osiemdziesięciu złotych.
Nie, mi za te trzy złote. No, chciałem to samo powiedzieć, że na trzy złote bardziej mi się
Matko boska.
No.
podobała reakcja.
No nie wiem, powiedz coś jeszcze ciekawego?
Hania, you make my day.
Nie no, tragiczna reakcja, szczerze. <laughs> Kurwa.
Nie no, ej, nie wiem, co to było. Znaczy, ogólnie jak streamujecie?
Ty, ale takie, takie emocje, jakby czułem, czułem się razem z nią, jakbym dostawał te sto osiemdziesiąt złotych po prostu.
No. Tak, było trzy, trzy złote, fajna reakcja, kolejne trzy, jeszcze lepsza, sto osiemdziesiąt z powrotem, nie?
Tak, tak, tak.
Sinusoida. No dobra.
Tak, ale nie, ja nie wiem, o co chodzi, ty. No ja normalnie bym się czuł, jak ja bym te sto osiemdziesiąt to razem z nią dostawał, ona, o.
No, no. Dobra, także słuchajcie, w takim razie bardzo dziękujemy za oglądanie.
Dzięki.
Jeśli zostawicie pod tym odcinkiem piętnaście tysięcy łapek, to, to będzie kolejny. My w sumie teraz co idziemy? Do baru jakiegoś?
Idziemy do baru, yy, zjeść. Yy.
Hot doga zjeść? Trzymajcie się i pa pa.
Trzymajcie się, do zobaczenia, pa pa.